Jednym z rozwiązań równania takiego jest liczba. To musimy po prostu rozwiązać to równanie, czyli na początku pozbywamy się tutaj nawiasów, czyli wymnażamy przez 5 pierwszy nawias, a drugi nawias wymnażamy, pamiętajmy, włącznie ze znakiem, który stoi przed x kwadrat, czyli minus x kwadrat razy x mamy minus x do trzeciej i minus x kwadrat razy plus 1 to mamy minus x do kwadratu równa się 0. Musieliśmy to wymnożyć dlaczego? Bo nie mamy postaci iloczynowej, czyli potrzebowalibyśmy tutaj mnożenia. Gdyby tu było mnożenie, to wtedy byśmy mogli już przyrównać to do zera. Piątki do zera nie trzeba, bo piątka nie ma x, więc nie ma ryzyka, że piątka jest zerem. X do zera i to do zera byśmy wtedy przyrównali. Jeżeli nie ma tej postaci iloczynowej, to niestety, tak jak mówię, musimy to wymnożyć i zobaczyć, co to za wielomian. Widzimy, jest to stopnia trzeciego. Uporządkujmy sobie od najwyższej potęgi. I najłatwiejszą metodą, żeby rozwiązać pierwiastki wielomianu, to jest metoda grupowania. I zawsze sprawdzamy najpierw tą metodę grupowania, żeby zobaczyć, czy najłatwiejszym sposobem uda nam się te xy, czyli pierwiastki, wyznaczyć. Polega ta metoda na tym, tu zapomniałam kwadratu. Ta metoda polega na tym, że z pierwszych dwóch wyrażeń wyciągamy największy dzielnik przed nawias, czyli minus x kwadrat. Jak ktoś chce, może wyciągnąć samego x kwadrat bez minusa, ale mi będzie łatwiej z minusem. Zapisujemy w nawiasie wynik dzielenia, czyli dzielimy minus x kwadrat przez minus x do trzeciej przez minus x kwadrat i wynik zapisujemy tutaj w nawiasie. I to samo robimy z tym wyrażeniem, minus x kwadrat dzielimy przez to, co wyciągamy przed nawias, no i jest to 1. I ta metoda polega na tym, że z kolejnych dwóch wyrażeń chcemy stworzyć ten sam nawias. Czyli zostawiamy tutaj sobie miejsca trochę na znak i liczbę, czyli plus bądź minus i jakaś tam stała liczba, a tutaj zapisujemy ten sam nawias. I teraz zastanawiamy się, jaką liczbę musimy tutaj wstawić, żeby to podkreślone wyrażenie na czerwono było równe temu wyrażeniu. Tylko oczywiście w innej postaci, bo musimy, pamiętajcie, zapisywać wartość tego samego wyrażenia. Nie możemy zmienić wartości. Czyli tutaj trzeba wstawić plus 5, no bo jak podzielimy 5x przez x, no to jest to 5 i jak podzielimy 5 przez 1, to też mamy 5. I teraz w kolejnym wierszu wyciągamy to, co nam się powtarza na początek jakby przed nawias, czyli Widzimy, z tych dwóch wyrażeń powtarza nam się x plus 1, czyli to jest wspólny dzielnik obu tych dwóch wyrażeń. A w drugim nawiasie zapisujemy to, co nam zostało na początku, czyli minus x kwadrat i plus 5. To są te wyrażenia, które są na początku. I my je zapisujemy w tym drugim nawiasie, przyrównujemy to do zera. No i teraz uwaga, mamy tą postać iloczynową, bo tutaj jest mnożenie dwóch wyrażeń. I teraz możemy sobie te krótkie dwa nawiasy przyrównać do zera. Tylko przepisujemy je bez nawiasów, czyli kiedy wynik jest równy 0, kiedy albo pierwszy ten nawias będzie zerem lub wartość tego drugiego nawiasu jest zerem. No i takie proste dwa równania to już każdy rozwiąże. Czyli tutaj mamy x równa się pierwiastek z 5 lub x równa się to samo, tylko minus pierwiastek z 5. Pamiętajcie, że równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania. Jedno jest na plusie, drugie na minusie, czyli to równanie posiada trzy pierwiastki i zapiszmy sobie od najmniejszego. Pierwiastek z 5 to jest około 2,24, potem będzie minus 1 i później pierwiastek z 5. No i pytają nas jednym z rozwiązań równania. No to tutaj pokazali tylko jedno rozwiązanie, czyli zaznaczamy odpowiedź B.